W ostatnich dniach w sieci zawrzało, gdyż pojawiły się doniesienia sugerujące, że Katarzyna Glinka, znana polska aktorka, miała rzekomo doznać poważnej kontuzji. Wieści te szybko rozprzestrzeniły się w mediach społecznościowych, sprawiając, że wielu fanów zaczęło się niepokoić o jej zdrowie. Jednakże z całą pewnością można stwierdzić, że sytuacja okazała się zgoła odmienna od przedstawianych narracji. W odpowiedzi na te dramatyczne posty, które krążyły po sieci i opierały się na niezweryfikowanych informacjach, Katarzyna postanowiła przerwać milczenie. W specjalnym komentarzu dla naszej redakcji aktorka postanowiła zdementować te plotki, podkreślając, że to jedynie nieprawdziwe spekulacje, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. W dzisiejszych czasach dezinformacja w internecie stała się nieodłącznym elementem rzeczywistości, wywołując falę alarmu nie tylko wśród fanów, ale także wśród twórców. Przykładów takich oszustw w sieci jest wiele. Wystarczy przypomnieć głośną sprawę dotyczącą rzekomo znikających ludzi w związku z wyłudzeniami inspirowanymi wizerunkiem znanych osobistości, jak miało to miejsce w przypadku Michała Szpaka, gdzie osoba starsza została oszukana na ogromną kwotę. W ostatnich dniach, powołując się na zaufane źródła, zaczęto tworzyć fałszywe publikacje na temat Katarzyny Glinki, co było ewidentnym wykorzystaniem jej popularności do szkodliwych celów. W mediach społecznościowych krążyły posty opublikowane przez konta udające oficjalne profile, z niepokojącymi nagłówkami sugerującymi ciężki stan zdrowia aktorki. Oszuści wykorzystali czarno-białe zdjęcia oraz dramatyczny ton komunikacji, aby wzbudzić strach i zaintrygować. Warto zauważyć, że niektóre z tych postów były skutecznie lajkowane przez użytkowników, co tylko potwierdziło, jak łatwo można wciągnąć ludzi w sieć mistyfikacji. Katarzyna Glinka, chcąc naświetlić sytuację, zaznaczyła w swoim oświadczeniu, że nie doznała żadnej kontuzji ani nie trafiła do szpitala, a jej zdrowie nie budzi żadnych obaw. Apelowała do swoich fanów o rozwagę w sieci i o krytyczne spojrzenie na informacje, które pojawiają się w przestrzeni medialnej. Jak doskonale zauważyła, nie każdy, kto publikuje treści, ma czyste intencje. Zarówno ona, jak i inni celebryci wielokrotnie podkreślają, że istnieje konieczność dbania o własne bezpieczeństwo w sieci. Dlatego też wszyscy użytkownicy powinni być czujni, ponieważ nie każdy ma dobre intencje. Warto pamiętać, że niełatwo jest rozpoznać granice między prawdą a fikcją w dobie informacji, gdzie dezinformacja staje się coraz bardziej powszechna. W ten sposób sytuacja z Katarzyną Glinką staje się kolejnym przypomnieniem o potrzebie krytycznego myślenia i ostrożności w erze fake newsów. Czas zatem na refleksję, czy jesteśmy gotowi dostrzegać realne zagrożenia, czy nadal dajemy się wciągnąć w wir niepotwierdzonych historii?